Mędrcy czytają niebo. Herod czyta ze swojego lęku. Jedni padają na twarz, a Herod ze swoją świtą kurczowo trzyma się tronu. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus narodził się w Betlejem w Judei za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali, gdzie jest nowonarodzony król żydowski. Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie. Przybyliśmy oddać mu pokłon. Skoro to usłyszał król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma się narodzić Mesjasz. Ci mu odpowiedzieli, w Betlejem Judzkim, bo tak zostało napisane przez proroka. A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsze spośród głównych miast Judy. Albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wywiedział się od nich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy. A kierując ich do Betlejem rzekł: udajcie się tam i wypytajcie starannie o dziecię. A gdy je znajdziecie, donieście mi, abym i ja mógł pójść i oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłuchawszy króla, ruszyli, ruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, postępowała przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali, weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego Maryją. Padli na twarz i oddali mu pokłon. A otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary: złoto, kadzidło i mirrę. Otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się z powrotem do swego kraju. Ten dzisiejszy fragment Ewangelii ma strukturę dwóch poszukiwań. Mędrcy poganie idą za światłem natury, ale potrzebują pisma i potrzebują Jerozolimy, czyli kogoś, kto im to pismo zinterpretuje, żeby dotrzeć do Betlejem. Rozum i objawienie spotykają się w ich adoracji nowonarodzonego Mesjasza. Herod zna pisma. Przez uczonych słyszał ich interpretację, ale zamyka je w politycznym rachunku. Dary, które pojawiają się w tej scenie, nie są dekoracją. Złoto wyznaje królewskość Mesjasza, kadzidło jego boską naturę, a mirra zapowiada Paschę. Dlatego Ewangelia dzisiejsza łączy Narodzenie Pańskie z Wielkanocą, z tym, co będzie kulminacją misji zbawczej Jezusa. To dziecko od początku jest barankiem. Ta inna droga, którą wracają mędrcy, to nie jest skrót. To obraz metanoi, czyli nawrócenia. Kiedy się uklęknie przed Mesjaszem, którego się rozpoznało w swoim życiu, wraca się inaczej, nawet w to samo miejsce. Można znać odpowiednie wersety i wciąż żyć jak Herod.
Lęk przed utratą steru zamienia modlitwę w kontrolę, albo jak uczeni. Świetna znajomość tekstów, ale brak ruchu w kierunku żłobów. To miejsce, gdzie mówię, tam nie może być Boga. A adoracja mędrców nowonarodzonego Jezusa to nauka oddawania właśnie steru życia. To nie jest pora, gdy wszystko jest zrobione. To jest miejsce, z którego zaczyna się życie, nowe życie. Od tego spotkania, od tego gestu adoracji, od tego momentu, kiedy doznaję takiego zachwytu Bogiem, że potrafię przed Nim uklęknąć. I zgadzam się wtedy na inną drogę w moim życiu. Zgadzam się wtedy, żeby to On pokierował moim kalendarzem, żeby to On dał mi nowe oczy, sposób, w jaki patrzę na słabszych. Panie Jezu, przyjmij dziś moje złoto, kadzidło i mirrę, czyli to, co cenne, to, co święte i to, co boli. Naucz mnie wracać inną drogą z tego spotkania, z tej modlitwy, w której teraz jestem. Pozwól mi w moją codzienność wrócić przemienionym. Amen.